Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade, a to kolejny odcinek z cyklu o Majesty. Kolejna misja z poziomu Advanced, tym razem Quest for the Holy Chalice, czyli misja polegająca na odnalezieniu jakiegoś świętego kielicha.
Your Majesty's recent illness has taken its toll on the people. Their grief for your suffering only increases with sad news that your condition does not improve. It should now be clear to all that dark magics fuel this insidious ailment. I would not disturb your rest were it not for some hopeful news. The trusted old wizard, Resenthel, told me of a relic, a chalice, containing incredible healing power. It is hidden somewhere in the realm. I implore you to send your heroes scouring the land in search of this holy chalice.
Wygląda na to, że jako władca tej krainy zachorowałem, no i jedyne co może mnie ocalić, to odnalezienie jakiegoś świętego kielicha z mocami uzdrawiającymi.
It may be the only thing which can put an end to your illness.
I właśnie na tym polega ta misja, jednak mamy tutaj limit czasowy, tylko 30 dni. Jeśli się nie wyrobimy w tym czasie, to oczywiście przegramy. Są pogłoski, że gdzieś tam jest gildia paladynów, którzy mogliby nam pomóc, jeśli tylko uda nam się do nich dotrzeć. Dodatkowo mamy tutaj ostrzeżenie, że lochy w tej krainie nigdy do końca nie zostają zniszczone, czyli że odradzają się po pewnym czasie. No i nie możemy też budować rynków w tej misji. Dobrze, że jeden rynek mamy od początku, ale w takim razie muszę zadbać, żeby nie został zniszczony. Początkowa ilość złota, 5000 sztuk, może być lekko niepokojąca, ale jako że mamy tutaj od razu zbudowane punkty handlowe, dwa, także ten zapas złota powinien być w miarę szybko uzupełniony, jeśli tylko oczywiście transportom złota uda się bezpiecznie dotrzeć do rynku.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
Na początek oczywiście warto rozbudować rynek na trzeci poziom, wtedy każdy transport złota będzie mnożony przez 3, przez poziom właśnie rynku.
Sovereign, your marketplace now Serves you better. Your Majesty, a new building is complete.
No i w tej misji gildie zwiadowców będą kluczowe. Mapa jest dosyć spora, także żeby ją odkryć, będziemy potrzebowali
Sovereign, a building has been upgraded. Your Highness, kingdom is to prosper.
nawet dwóch czy trzech gildii.
It needs more heroes.
W miarę szybko odkryć tutaj te wszystkie zakamarki, znaleźć po drodze gildię paladynów, też będą bardzo pomocni.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
Ok, widzę, że z lewej strony pierwszy transport złota jest już w połowie drogi. 500 sztuk złota. Jeśli jeszcze tylko mam nadzieję, że uda mi się rynek rozbudować na maksa, zanim tu dotrze.
Sovereign, a building has been upgraded.
Ok, 500 razy 3 to jest oczywiście 1500.
Your Majesty, a new building is complete.
Czyli tyle złota tutaj mniej więcej powinno się pojawić za chwilę. No mamy 1682. Ok. Tu już poborca idzie to zebrać. Potrzebuję zwiadowców, żeby chociażby odkryć najbliższy obszar, bo na razie nie bardzo mogę się rozbudowywać. Mamy tutaj też plac festiwalowy od początku, ale nie chcę go uruchamiać, bo nie chcę po prostu odwracać uwagi zwiadowców od odkrywania mapy. Tutaj widzę, że z prawej kolejny transport złota w naszym kierunku zmierza, ale niestety jest atakowany przez orła i pająka. Tutaj zwiadowca już się zainteresował. No, myślę, że powinien dotrzeć, bo ten pająk tutaj też go jakoś nie bardzo może dogonić i zaatakować. Okej. Tutaj też zabezpieczmy rynek od razu wieżą strażniczą. Tutaj widzę, jakiś szkielet się kręci. A on oczywiście jest dosyć mocnym przeciwnikiem dla naszych łuczników. Niestety mają kłopoty z jego trafieniem. Ma strasznie wysoki współczynnik dodge, czyli właśnie uników przed strzałami. No nie wiem, czy ten zwiadowca sobie poradzi z jego pokonaniem. Także tutaj wieża strażnicza się przyda, bo tam co jakiś czas wychodzą strażnicy walczący wręcz, którzy nie powinni mieć większych problemów z kościotrupami.
Your Majesty, a new building is complete.
Okej. Dobra, pałac mogę już rozbudować na drugi poziom. Mam 4 bohaterów.
Tutaj przyda się zniszczyć ten loch, nawet tymczasowo. One się później pojawiają w różnych miejscach, jak zostaną zniszczone te lochy. No ale widzę, że on tu jest na drodze naszemu...
Unwelcome guest. Your Highness, the palace renovations are finished.
Na drodze do punktu handlowego. No i niestety stanowi zagrożenie dla tych transportów złota. Okej, pałac na drugim poziomie. Stopniowo jak przybywa nam złota, dobudowujemy kolejne gildie.
Your Highness, we've improved the guardhouse. In the name of the Sovereign!
Gildia Agreli.
Unwelcome guest.
Będę chciał też rozbudować kuźnię do trzeciego poziomu, żeby zyskać dostęp do gildii krasnoludów.
Your Majesty, a new building is...
Dzięki temu może uda mi się zabezpieczyć te punkty handlowe dodatkowo balistami.
Sovereign, a building has been upgraded. Majesty, the local blacksmith offers new services.
Okej, tu rozbudujemy. Świątynia Agreli też już jest gotowa. To więc wynajmujemy kolejnych bohaterów.
Sovereign, a building has been upgraded. Majesty, the local blacksmith offers new services.
Zaczyna brakować złota, no ale zaraz to powinno się zmienić.
Sovereign, a building has been upgraded. Your Majesty, the royal treasury is nearly empty.
Kolejny transport goniony przez pająka, no i przez zombie. No już za chwilę tutaj powinien dotrzeć do rynku, także nie będzie problemu. Okay.
Teraz solidną ilość złota widzę, że poborca tacha ze sobą. 4000. Okej. No to od razu pałac na trzeci poziom.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Tu widzę zamek jakiś został odkryty, ale na razie nic konkretnego. Nic związanego z naszymi celami. Gdzieś tam jakiś transport został zniszczony.
Highness, the palace renovations are finished.
No trudno, bywa i tak.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Okej, ten poborca niech tam po 50 zbiera. Tamten po 250, także tutaj powinni
Sovereign, a building has been upgraded. Your Highness, the dwarves are offering to move your domain.
w miarę sprawnie z tego rynku zbierać złoto. Tu na dole przyda się gildia krasnoludów do ochrony tych farm. Także zbudujemy sobie. Przyda się też świątynia Lunorda, żeby przy pomocy właśnie tego czaru przyspieszającego przyspieszać robotników. Dzięki temu będą mogli wybudować właśnie szybko tutaj w miarę balisty przy tych oddalonych punktach handlowych. Przyspieszenie też się przyda na pewno zwiadowcom, żeby odkrywali szybciej mapę.
Your Majesty, a new building is completed.
Powiedzmy, że tutaj z lewej.
An unwelcome guest.
I serve with pleasure.
Na razie minęło 8 dni, tutaj w prawym górnym rogu widzimy teraz 9, jeszcze troszkę czasu mam. Powinno się udać. Kolejne transporty złota.
Your Majesty, a new building is complete.
Ok, świątynia Lunorda gotowa, no więc zabezpieczę teraz punkty handlowe.
Przyspieszymy tych dwóch robotników, niech tam w miarę szybko zbudują, dotrą na miejsce. Znaczy to przyspieszenie przyspiesza tylko ich poruszanie się, pokonywanie odległości, samego budowania oczywiście to nie przyspiesza, niestety. Gdzieś tam jakiś mnich zginął, ale to nic.
Your Majesty, a new building is complete.
Okej. Dobra, teraz ten punkt. Ten jest trochę bardziej oddalony, no i tu po drodze widzę, że są kreatury. Tutaj to jakiś niedźwiedź sobie chodzi, także może ci robotnicy nie dotrą bezpiecznie na miejsce, no ale jak ich przyspieszę, powinno się udać. Transport złota oczywiście też możemy przyspieszać, żeby bardziej efektywnie przez te niebezpieczne tereny
Welcome.
się przeprawiał. Ok, ten punkt też już jest w miarę bezpieczny. Zaraz balista zostanie zbudowana.
Your Majesty, a new building is complete.
Przyspieszymy zwiadowcę tu na dole mapy.
Wind has failed me.
No i w sumie wskrzeszanie też już mogę sobie zapewnić, rozbudować świątynię Agreli do trzeciego poziomu. Złota mamy całkiem sporo.
Lord blesses me.
W międzyczasie kolejna gildia zwiadowców też na pewno nie zaszkodzi. Powiedzmy, że tu na dole dla odmiany.
I serve with pleasure.
No tu widzę groźny przeciwnik, Oculus. Zabił nam mnicha. Może uda mi się za chwilę go wskrzesić. Ok.
Building has been upgraded.
Agrela jest już rozbudowana. No a Oculus został zabity tu w międzyczasie.
Your Majesty, a new building is complete.
Także wszystko w porządku.
The Wind Lord blesses me.
Jak tam zwiadowcy? Tutaj widzę, jeden sobie chodzi. Przyspieszymy. No, gildia łotrzyków też, żeby zwiadowcy mogli pozatruwać sobie strzały. Też na pewno tutaj nie zaszkodzi.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Umacniamy pozycję. Słabe punkty wzmacniamy balistami w naszej wiosce.
Sovereign, a building has been upgraded.
An unwelcome guest.
Nie ta flaga. Okay. No i nie zapominajmy też o przyspieszaniu zwiadowców.
The local blacksmith offers new services. Your Majesty, a new building is complete. Your Majesty, a new building is complete.
Ok, ten eksploruje. Najłatwiej to robić oczywiście klikając na gildię i sprawdzając, co który zwiadowca robi. Skupiamy się na tym, którzy zajmują się exploringiem, czyli
Pleasure.
odkrywaniem mapy, no i ich przyspieszamy.
A building has been upgraded.
Gdzieś tam mnich słyszałem, że zginął.
Sovereign, a building has been upgraded.
Mam sporo złota, mogę go wskrzesić, nawet jeśli jest tylko na drugim poziomie. Nie ma problemu. Tutaj kolejna balista będzie.
W zasadzie to chyba nawet nie powinienem wyznaczać nagród za lochy, bo to też właśnie odwraca uwagę zwiadowców od odkrywania mapy. Na razie jesteśmy na półmetku, 15 dni minęło. Także jeszcze trochę czasu mamy na odkrycie mapy. No, a widzę, że ponad połowa już jest odkryta.
I serve with pleasure.
Exploring, przyspieszamy. Ok, zobaczmy, jak ci na dole sobie radzą. Ten też tutaj eksploruje. Też go przyspieszymy. Który tu jeszcze ten? Ok.
I am.
Gdzieś tam jakiś łotrzyk zginął. Ale to nic. No, kolejna gildia zwiadowców. Oczywiście każda kolejna kosztuje trochę więcej, no ale złota mamy całą masę, więc to żaden problem.
I feel
Tu jeszcze możemy wynaleźć teleportujące amulety. Wszystko po kolei. Gildia czarodziejów. Powiedzmy, że a chociażby tutaj na dole.
Sovereign, your marketplace now serves you better. Your Majesty, a new building is complete.
Okay. Eksploracja. Dobra, przyspieszamy. Tu na górze też. O, widzę, że już w prawym dolnym rogu mapy zostało odkryte miejsce właśnie ukrycia świętego kielicha uzdrawiającego.
Your Majesty, a new building is complete.
No i mamy 12 dni na jego odzyskanie, ale widzę, że tutaj tego kielicha strzeże jakiś Rongol the Hunter, jakiś łowca Rongol, jakiś potężny stwór, którego będziemy musieli pokonać, inaczej trudno nam będzie po prostu zniszczyć ten loch, gdzie znajduje się kielich. Także wyznaczmy tutaj nagrodę, powiedzmy 2 tysiaki za Rongola. Gdzieś tam krasnolud zginął. No, nie zdążyłem go wskrzesić, to nic. Wskrzeszamy kolejnego. Czy wynajmuję kolejnego? Oczywiście to nie było wskrzeszenie. No teraz wszystkie takie pozostałe budynki, jak na przykład biblioteki, tym podobne,
Your Highness, we've improved the guardhouse.
możemy oczywiście dobudować. Już główny cel misji został odkryty. Tutaj też tysiaka wyznaczymy. Na razie nikt się nie odważył wyruszyć na tego Rongola. Pewnie bez gildii paladynów tu się nie obejdzie. Także tak czy inaczej będę musiał ją najpierw odkryć. No i mam tylko 10 dni do końca misji. Mam nadzieję, że się wyrobię mimo wszystko.
Your Majesty, a new building is complete.
Jak tam odkrywanie mapy postępuje? Na razie powoli.
Leave my
Jakiś łotrzyk wyruszył do walki z Rongolem.
A new
Okej, tutaj już z prawej strony udało nam się odkryć gildię paladynów. Widzę, że od razu są na trzecim, na czwartym poziomie doświadczenia, także już tam troszkę doświadczeni są. No, wybuduję tu od razu balistę oraz punkt handlowy w pobliżu.
No tutaj na tego bossa, na Rongola, przyda się na pewno czar petryfikacja ze świątyni Daurosa. Także też warto rozbudować tę świątynię do trzeciego poziomu. No w sumie mogę już uruchomić też plac festiwalowy.
I join the wild spirits.
Your Highness, our research in the library is complete.
Gdzieś tam giną moi bohaterowie.
Your Majesty, shall we host a tournament now?
Praise Doros!
No widzę, że krasnolud i paladynka. No, paladynka odważniejsza. Ona tutaj ma największe uniki, także na pewno się przyda do zgładzenia tego Rongola. Jeszcze 7 dni do końca.
Praise Doros!
Jak tam budowlę?
Evil has won.
Your Majesty, our new building is complete.
Niestety gdzieś u góry jakaś paladynka zginęła.
Coverage, the building has been upgraded. Your Majesty, our new building is complete.
Nic, wskrzeszona. Okej, mamy już dostęp do petryfikacji. A nawet nie muszę go specjalnie zamieniać w kamień, bo większość ciosów paladynka i tak
I am enlightened.
Your Highness, our research in the library is complete.
unika. Większość ciosów zadawanych przez Rongola. Rzucę tylko na nią błogosławieństwo. Kamienna skóra, vigilance, to wszystko oczywiście pomoże jej w walce.
Praise Doros!
No, od czasu do czasu leczący, czyli czar leczący, healing. Już ma na 11 poziom. Tutaj też błyskawicznie doświadczenie jej rośnie. Zaraz sobie powinna poradzić. Wciąż 6 dni do końca. No myślę, o tutaj widzę, że łotrzykowie też dzielnie odzyskują kielich. Także lada chwila powinno nam się udać. Okej.
Kielich został odzyskany.
We are victorious, Your Majesty.
No i misja zakończona.
The chalice is here, Majesty. It is the most wondrous thing. One can feel its energies by just holding it. It gives off a penetrating warmth. There is no doubt it will put an end to your illness. Here, drink deeply from it, Highness, and
Tak, kielich został odzyskany. Teraz pozostaje tylko się napić z niego, żeby zostać uzdrowionym. Jeszcze włączymy na chwilę Continue Playing, kontynuację gry, żeby zobaczyć, jak tutaj z tym Rongolem paladynka sobie poradzi.
Praise Doros!
Oczywiście bez większych problemów. Nawet nie wiem, czy musiałem ją leczyć po drodze. Także paladyni tutaj, jeśli chodzi o defensywę, to są chyba najlepszymi bohaterami, najlepsze uniki mają. No dobrze, no to tyle. Misja całkiem nieźle udała się, całkiem nieźle udało się to wszystko rozbudować. Komentował Shade. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za uwagę, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!